Oglądamy Bleacha.
No.
Yy,
On mówi tak, obejrzyj ze mną Bleacha i my oglądamy, a on nagle bierze telefon i przegląda sobie Instagrama. A oglądasz?
ale kurwa znam to, bo oglądałem to cztery razy.
Ale no to po co mi to każesz oglądać, jak nie oglądasz ze mną?
Żebyś ty też to znał, to jest super.
Ale ty wtedy nie...
Ale kurwa, ty nawet nie oglądałeś Piratów z Karaibów, ty nie oglądasz Ricka i Mortiego.
Ale to nie ma wtedy żadnej takiej, wiesz, żadnego fanu ze spędzenia czasu razem, jak ty siedzisz na telefonie.
Ale, a słuchaj, ale ty też czasami, ale ty też czasami się, patrz, yy, coś oglądaliśmy?
To tak jakbyśmy oglądali... <laughs> No kiedy? No kiedy?
No ale no nie powiem ci teraz kiedy.
To tak jakbym ja właśnie oglądała z tobą, nie wiem, Grę o Tron i bym sobie wzięła telefon i bym mówiła, o ja wszystko wiem, co się tutaj dzieje, wiesz, to ja nie muszę oglądać.
Ale, yy, o, o, ale, ale posłuchaj, yy, było tak, nie, że, że leżymy, nie?
Mhm.
I se gadamy, a ty nagle w telefon zaczęłaś używać, to jest to samo.
<laughs> Nieprawda, nie robię tak przecież.
No zrobiłaś tak z, z dwa razy.
Nieprawda, nie, nie robię tak.
No ktoś napisał do ciebie, to co?
No jak... No dobra, no to jak ktoś napisze...
Ale ktoś do ciebie zadzwonił i to wiesz, też tak zrobiłaś.
No to od... No to odpiszę albo od...
Ale nie przeprosiłaś mnie.
Zadzwonię. <laughs> Aha, to ja mam ci przepraszam.